Hodor.
Hodor.
Już po nagraniu poprzedniego odcinka dotyczącego doboru zawodników zrozumiałem, dlaczego jedyna słuszna koncepcja to jedna strzałka w jedną stronę i trzy strzałki w drugą stronę, a nie 2 na 2. Tłumaczę. Tomek jeszcze może się zgadza, może się nie zgadza, zaraz zobaczymy. Załóżmy, że tych trzech naszych mocarzy mamy, jeden jest mocny w powerze, drugi w toughnessie, a trzeci w charyzmie. Dla przykładu, pierwszy mecz, power. No to bierzemy gościa od poweru. Drugi mecz toughness, bierzemy gościa od toughnessa. I trzeci mecz to jest tag team. I gdybyśmy mieli 2 na 2, to byśmy stracili dwóch gości z strzałką w jedną stronę i do tag teamu byśmy nie mieli bonusa. Natomiast jeżeli mamy trzy strzałki w jedną stronę, to jeśli trzecim meczem będzie tag team, to nadal mamy bonus plus 10%. Dwie strzałki w jedną stronę i dwie strzałki w drugą stronę sprawdzą się tylko wtedy, jeżeli dwa mecze to będą dwa tag teamy, co się zdarza jednak bardzo rzadko. Dlatego statystycznie rzecz biorąc, bardziej optymalnym rozwiązaniem jest jedna strzałka w jedną stronę i trzy strzałki w drugą stronę. Zgadzasz się, synuś?
Tak trochę.
Tak trochę. Natomiast ja się już z tym kompletnie zgadzam i na pewno tak będę budował drużynę, co i Wam radzę. Dzięki i do zobaczenia.
Cześć.